Witam panie, panów. Dzisiaj będę gotował żeberka wieprzowe duszone we własnym sosie. Podaję przepis na 10 osób. 1,5 kg żeberek wieprzowych z kośćmi. Oczywiście jak zawsze dobra woda, 100 ml, 100 g tłuszczu, olej oliwa, 200 g cebuli, 3-4 ząbki czosnku, parę ziarenek ziela angielskiego, parę listków laurowych, sól, pieprz, duża łyżka mąki pszennej. Oczywiście ja odpowiednio mniej robię żeberek, licząc po 150 gramów na osobę, to mam jakieś 450 do 500 gramów żeberek, które pociąłem na trzy takie kawałeczki. Czosnek zmiażdżyłem, posmarowałem to czosnkiem, dałem sól, pieprz, opruszyłem mąką pszenną, cebulę mam pokrojoną w kostkę i zaraz będziemy wykonywać następne czynności.
Do suchego
Garnka wlewam trochę tłuszczu, oleju i rozgrzany tłuszcz układam moje żeberka. Po prostu trzeba je z obu stron ładnie obsmażyć. Każdy przepis oczywiście można sobie modyfikować, można robić mniejsze porcje, większe. To zależy od Państwa. Jedną stronę żeberek mamy już obsmażoną, przewracamy na drugą stronę.
ze wszystkich stron.
Mam żeberka obsmażone, robię tam miejsce, w środek wrzucam cebulę i rumienię teraz cebulę. Teraz przestawiam żeberka na górę, pod spodem mam cebulę i to niech mi się tam złapie kolor i się zrumieni. Cebulka już się dostatecznie zrumieniła. Uzupełniam tutaj wodą dobrą, tak żeby mi przykryło te żeberka. Dodaję przyprawy, ze dwa listeczki, 10 ziarenek liścia laurowego, ziela angielskiego i odstawiam na mały gazik i na wolnym ogniu duszę po prostu do miękkości. Po około godzinie duszenia żeberka mamy gotowe, miękkie, mięciutkie są. Sos możemy oczywiście zostawić taki, jaki jest, lub go po prostu zmiksować. Zależy jak to. Tak więc żeberka mamy już gotowe. Możemy nakładać i jeść z dodatkami takimi jak to lubi. Życzę smacznego.